Smutny widok po Wszystkich Świętych. Poważne zniszczenia na cmentarzach. Rośnie bilans szkód po wczorajszej, wietrznej pogodzie na Pomorzu. Dzień Wszystkich Świętych upłynął pod znakiem silnego wiatru na północy kraju, który przewracał drzewa i łamał konary. Pojawił się pilny apel w sprawie wizyt na cmentarzach. Tymczasem I M G W prognozuje kolejne zagrożenia na niedzielę. Bilans szkód po wichurach we Wszystkich Świętych. W Dzień Wszystkich Świętych mieszkańcom północnych regionów Polski dokuczał silny wiatr. Na Pomorzu obowiązywały zarówno ostrzeżenia Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, jak i alert Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. W związku z niebezpieczną pogodą wczoraj odradzono mieszkańcom także wizyt na cmentarzach. Do siedemnastu będzie wiało do około sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, pojawi się też deszcz. Uspokoi się dopiero po dwadzieścia dwa. Jeśli możecie, przełóżcie wizytę na cmentarzu na jutro i niedzielę. Jeśli jednak wybieracie się dzisiaj w odwiedziny do bliskich, proszę Was o zachowanie szczególnej ostrożności, apelowała w mediach społecznościowych prezydent Gdańska Aleksandra Dulkiewicz. Dramatyczne skutki wichury we Wszystkich Świętych. Z powodu silnego wiatru pierwszego listopada Zarząd Dróg i Zieleni w Gdańsku odradzał wizyty na cmentarzach, zwłaszcza na tych obszarach, gdzie rosną wysokie drzewa. Odwołana została także zbiórka dla lokalnego hospicjum, która miała być prowadzona na gdańskich nekropoliach, oraz zadecydowano o zamknięciu gdańskiego zoo. Niestety, nie udało się uniknąć szkód. Uszkodzone nagrobki na Pomorzu. W związku z niebezpieczną pogodą w piątek strażacy przeprowadzili kilkadziesiąt interwencji w województwie pomorskim, przeważnie w Powierzchnia Wejherowskim, Słupskim oraz w Gdańsku. Do ich działań należało głównie usuwanie powalonych drzew i gałęzi z dróg oraz chodników. W Gdyni i Sopocie silny wiatr doprowadził do zniszczenia trzech nagrobków.
I M G W przewiduje, że wichury nie powiedziały w Polsce ostatniego słowa. Powrotu wietrznej pogody należy spodziewać się już w niedzielę. Alarmy pierwszego stopnia przed silnym wiatrem obowiązywać mogą w województwach pomorskim, powierzchnia Słupski, Słupsk, Lęborski, Wejherowski, Pucki, Gdynia, Sopot, Gdańsk, Gdański, Nowodworski i warmińsko-mazurskim, powierzchnia Elbląski, Elbląg, Braniewski.